Siemanko, dzisiaj będziemy łowić brainroty. Powróciło to zamiast tych innych rzeczy. No i przede wszystkim najpierw otworzymy i zobaczcie, będziemy mieli łowienie. Szczęście bardzo dobre i dodatkowe szczęście. O, zobaczcie, już pierwszy. Tutaj idzie mityk, drugi mityk już. Ale... A to co to? O, to będzie że lepsze do łowienia. To kupiłem. No i trzeba to wziąć. Dobra. Zobaczymy co tutaj. Dobra. O, dobra. I łowimy. O, kolejny orangutini ananasi. Zobaczymy, czy ta wędka coś daje i będą lepsze brainroty. Słabo loli. Teraz łowimy i idziemy od razu sprzedać. Dobra. No, dwa razy pod rząd. Bo ta wędka jest jakaś słabsza, myślę. Czy coś? Sorki, dobra, wchodzimy. Nie pytajcie, ten Frigo Camelo jest potrzebny mojemu bratu do rebirtha, ale nie myślę, że on ma takie słabe konto, on ma takie jak ja, tylko że no, to jest jego drugie konto, które ostatnio sobie stworzył, więc dobra. I łowimy. I łowimy i zobaczymy, co wyłowimy. <laughs> Tripi, tropi, tropa, tejpa. <clears throat> Dobra. Dobrze, że wyłowiłem tego tripi, tropi, tropa, tripa, bo jest mi potrzebny do rebirtha. Orkalelo. Dobra, mam bazę pełną. To idziemy sprzedać to.
Dobra, na razie. I łowimy dalej. Teraz to... Zobaczcie! Tralalelita normalnie sobie poszła. Tutaj jest takie mocne szczęście. Ja jeszcze to doładowałem bardziej. O! Teraz Cocofanto Elefanto. Tak jak w tamtym odcinku mówiłem, że mi się myli ze Strawberry Elephant. I tutaj kolejny mityk. Zobaczcie, to szczęście jest naprawdę potężne. Więc... Orcalero. Te szczęście jest naprawdę duże. Tak jak widzicie w prawym dolnym rogu, że mamy takie fioletowe szczęście i ono jest mega dobre. Jeszcze przez 9 minut, więc myślę, że może coś uda nam się. Sprzedajemy Orcalero tego. Dobra. I łowimy dalej oczywiście. Nie kombinujemy. Fajnie jakby teraz bym złowił Udindinduna, bo mi jest teraz potrzebny do rebirfa. Więc to by było mocne, bo teraz właśnie Odindindun, a potem Creepy Tropi, teraz Trepa Tripa i teraz go sprzedałem, właśnie wyłowiłem, więc dobrze by było. Uuu, Skonanana w diamondzie. Dobra, ale sprzedam. Hop. Tak. I 1, 9 milionów 7. To jest, które los, te Los Bombini też jest lepsze, bo ma mutację. Więc sprzedajemy. Oczywiście tutaj musimy łowić, żeby widzieć, czy jakieś dobre brainroty nie idą, bo jest mocne szczęście, więc wiecie. Co to? Ej, to jest mocne chyba. Gdzie to? Existrala Lelito w diamondzie. Secret. 675 tysięcy na sekundę. Może być. Jak secret. Więc nie jest najgorzej. Już mamy knopę.
Chyba najlepszy traf. Dzisiaj próbujemy złowić ponad milion, więc to będzie trudne wyzwanie. No ale wiecie, trzeba ryzykować. No co tu się stało? A, mam dom. Nie wiem, co by tu... A, tego. I to... Dobra, łowimy dalej. Zobaczymy coś. A, i mówię, że jutro będzie filmik z eventu, bo ogólnie to za 2 dni jest opening prezentów. Hu, hu, hu. A jutro jest event i będą już wgrane rzeczy świąteczne. I będą nowe lucky bloki, a lepsze od admin lucky bloków, takie świąteczne. W pierwszym lucky bloku, który pójdzie, to będą dobre rzeczy mega podobno, ale nie wiem, czy to prawda. Burbaroni Octopusini. Burbarini Octopusini. Dobra, może teraz w bazie spróbujemy złowić. Hop. Dobra. Jeszcze przez 5 minut będzie to łowienie. Więc mam nadzieję, że jeszcze coś oprócz tego Exit Tralalelo w Diamondzie się coś uda. O! Exit Tralalelo, tylko teraz w Goldzie. Tutaj jest 562 tysiące, a tutaj 675. Co jest? Dobra. Mówimy dalej. Orkalelo, orkalelo. Sprzedajemy. Może teraz... O, tutaj będziemy łowić.
Dobra. Zobaczymy. Czy coś oprócz tego Exit Tralalelo w Diamondzie będzie coś lepszego. Przypominam, że już trafiliśmy Exit Tralalelo 2, ale jeden w goldzie, a jeden w goldzie, a jeden w tym. O, brainrot God idzie. Idziemy kupić. Zobaczcie, jak szybko ten... Hop. Dobra, kupujemy. O nie, muszę więcej miejsca w bazie szybko. Zdążę? Zdążę. Zobaczcie. Hop. Nie. Nie udało mi się. Ja cię nie mogę. Ja. Dobra, to też nie było jakieś najlepsze, bo 200 coś tysięcy na sekundę, więc wiecie. Ale nigdy go nie miałem. Miałem podobnego, tylko że on tak nie skakał, ale go sprzedałem chyba. Albo ktoś mi ukradł. O, Los Arcalelitos. <clears throat> Mówimy dalej. Ale o! Cocofanto Elefanto kolejny. Już dzisiaj drugi. Na tym szczęściu serio mega dobre brainroty idą. Arcalelo teraz. Ja. Ale serio. Sami musiał trochę moim zdaniem no jakby fajnie, że jest tak, ale no fajnie po prostu. Dobra. Zobaczymy. Hop, hop, hop. Dobra, na razie jest git. I czy... O. Tutaj zobaczcie, mityki ciągle jakieś idą praktycznie w tym szczęściu, bo to jest, uwierzcie mi, chyba najlepsze szczęście. A to jest bardzo rzadko. No ja nie mogę, bananita dolfinita. Przecież to jest takie słabe. Idziemy teraz po tym, co złowimy, to idziemy od razu sprzedać tą bananitę dolfinitę.
Orcalero, Orcala. Dobra. A ta bananita delfinita chyba na dole jest. Tak jest. Teraz idziemy na sam koniec mapy połowić. Hop, hop. Hop. Zobaczcie, mityk, mityk. Więc szybko musimy zdążyć złowić, bo już 15 sekund do końca tego. Myślę, że po tym jeszcze coś. Błagam. Zdążę, zdążę. Jest, zdążyłem. Dobra. No i to tyle z dzisiejszego odcinka. Czekajcie, jeszcze wam miałem pokazać, jaki był najlepszy brainrot, którego udało nam się. Nim został Exit Tralalelo Secret 675 tysięcy na sekundę w Diamondzie. No i to tyle z dzisiejszego odcinka. Wpadajcie na jutrzejszy filmik na evencie. No i to tyle ode mnie. Naja. Oj.